Hej, witam wszystkich w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś będzie wielki haul, nie haul, wielki unboxing, nie wiem, wielkie wypakowanko. No coś w tym stylu, co sobie chcecie, to sobie dopowiedzcie. Mam dla was taką wielką pakę z popvinyl kropka p l, proszę. E, przyleciały do mnie figurki do filmów, do kolekcji e, i chciałbym wam e, taki zrobić wstępny, wstępny filmik. Pokażę wam, co tutaj jest. Sam jeszcze nie wiem, dopiero otworzyłem ten, ten karton. Coś tam powybierałem sobie na popvinyl, ale jest to też troszkę, troszkę niespodzianka, także dobra, zaczynamy. Jak widzę, będzie tu pięć figurek z jednej serii. Będę je odkładał gdzieś tutaj na bok. Bardzo chętnie bym chciał usłyszeć od was, co chcecie w pierwszej kolejności zobaczyć. Dobra, mamy pięć figurek z tej serii. Jedną otworzę tak na próbę, żeby zobaczyć, co to jest. To jest Parks and Recreation, czyli taki serial w stylu The Office, naszego biura, o pracownikach takich e, miejskiej zieleni. E, to specyficzny humor. E, także dobra, będziemy się bawić tymi, tymi figurkami. Mamy pierwszą serię. Dobra, sięgam drugą serię, która mi się tutaj trafiła. To są raz, dwie, trzy już widzę figurki. O, bardzo fajne. Proszę, jedna. Dobra, ta jest chyba najbardziej tu rozpakowana. Będzie to Aquaman, czyli ta And the Lost Kingdom, czyli będziemy oglądać figurki z Aquamana. Dobra, piszcie koniecznie, co chcielibyście w pierwszej kolejności zobaczyć. O, tu jeszcze jest chyba jedna do Aquamana. Wszystko bardzo fajnie folikami powijane dość mocno. E, o, tutaj mamy następną serię, którą, którą bardzo chciałem zobaczyć. Drugi, drugi wypust, czyli, e, czyli Ród Smoka, Dom Smoka, proszę bardzo. Ale będą fajne. Ach, już nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy zrobię z nimi filmiki. To na pewno te odgłosy tej folii bąbelkowej, ulubionego atrybutu wszystkich, wszystkich popmaniaków. E, dobra, tu jeszcze jest jedna z rodu Smoka i tu jeszcze jest jedna. O, będzie Chase. Będzie Chase, także bombowa paczucha. Dobra, tutaj mamy teraz coś wielkiego. Jest rozpakowane, także o, będzie to e, jeszcze do Aquamana powiększona figurka. Tu taka mała zapowiedź, ale nie będę wam jej pokazywał, żeby nie, Nie psuć całego wrażenia przy filmiku. Oj, nagimnastykuje się tutaj. O, tu mam dwie fajne ciekawostki jeszcze, czyli ciasteczkowe popy. O, ciasteczkowe popy. Bardzo byłem ciekaw, jak one się będą prezentować. Także takie ciasteczkowe popy. Będę mógł wam pokazać dwa takie ciasteczkowe popy. Buduję tutaj wielką, wielką wieżę. Chyba się to na mnie nie zasypie. Cały jestem w kartonie, ale już zbliżamy się powolutku do końca. Na sam koniec zostawiłem sobie mega wielką figurkę, proszę. Pewnie już tam gdzieś widzicie, co to jest, ale nie chcę za dużo zdradzać. To jest figurka, która bardzo miała dużo zwolenników. Byłem bardzo ciekawy, jak ona będzie się prezentować na żywca. Także taka figurka wylądowała tutaj w, przed moją kamerą i, i będę mógł nagrać z nią filmik. Także macie do wyboru Park and Recreation, Ród Smoka, ciasteczkowe popy, Aquaman i ten mega wielki, mega wielką figurkę z Thora. Także zapraszam do komentowania, pisania, co tam chcecie oglądać. Ten filmik nie będzie za długi, ale jest to taka, można powiedzieć, zapowiedź. Jeszcze raz dziękuję Dariuszowi z Popvinyl za podesłanie mi takiej wielkiej paki i widzimy się na następnych filmach. Hej!